Mogę w czymś pomóc?
E, tak, sorry. Wiesz co, mieszkałem tutaj przed tobą i chciałem sprawdzić, czy nie przyszła do mnie jakaś poczta.
Poczta.
No wiesz, coś z banku albo jakaś przesyłka.
No jasne, są tu jakieś koperty. Chodź.
Super, dzięki. Konrad jestem.
E, Milena.
Miło mi.
A, słuchaj, czy my się gdzieś kiedyś nie widzieliśmy już?
A wiesz co, no też mam wrażenie, że skądś się znamy, no.
Ty, ty byłeś zainteresowany przejęciem tego lokalu, w którym pracował mój kumpel.
A, faktycznie, no masz rację. To chyba przeznaczenie.
<laughs> No to teraz poleciałeś.
No to jak ci się tu mieszka?
No, bardzo w porządku, e, bardzo fajne mieszkanie, śmieci tylko podrożały, ale tak to spoko.
No tak. A inni lokatorzy?
A z kim tu mieszkałeś?
Z domi.
No to <laughs> do mnie ostatnio prawie nie wychodzi z pokoju.
Serio? To w ogóle do niej niepodobne.
No ale to jest długa historia, ale pewnie znasz też Marcela.
Eee, no pewnie, że tak.
No to u niego po staremu. Jest Marcelem.
Doskonale rozumiem, co masz na myśli, tak.
No.
Um, yy, wiesz co, chyba nie.
I co, jest coś do ciebie?
Ale muszę ci się do czegoś przyznać. Widziałem cię już dzisiaj.
Tak, a niby gdzie?
Nad Wisłą, słuchałaś muzyki, zrobiłem ci nawet parę fotek.
Poważnie?
Mhm. Wyglądałaś zjawiskowo i, i jakbyś już totalnie była w swoim świecie, wiesz? Jakoś mnie to zauroczyło.
<laughs> Wiesz, ale, ale to nie znaczy, że mnie znasz.
No to może dałoby się zaprosić na kawę albo na drinka?
Kurczę, wiesz, ja nie wiem, czy... Yy, no jakby...
Siemanko.
Nie wiem, czy mój chłopak, czy mój chłopak nie byłby zazdrosny.
Cześć. Eee, cześć, co tam?
W porządku.
Wiesz, kochanie, Konrad mieszkał tu przed nami.
A, okej. No i co tam potrzebujesz?
W sumie to już nic, wiesz? Dzięki, na razie.
Siemanko. Co to było?
Nieważne.